Pięć znaków, że jesteś stworzony do bycia prawnikiem. Ludzie myślą, że prawnik to ktoś, kto zna przepisy na pamięć. Prawdziwi prawnicy to ci, którzy widzą więcej niż paragraf. To ci, co łączą logikę z intuicją, strategię z empatią, fakty z ludźmi. Jeśli masz w sobie te cechy, to może być twoja droga. Pierwsza. Potrafisz odczytać człowieka po kilku minutach. Wiesz, co ukrywa między słowami. Druga. Zadajesz pytania, których inni nie dostrzegają, bo czujesz, że coś tu nie gra. Trzecia. Masz szeroką perspektywę. Łączysz fakty, wątpisz, szukasz sensu. Czwarta. Nie potrafisz przejść obojętnie, gdy widzisz niesprawiedliwość. Nawet w błahych sprawach. I piąta. Lubisz rozkładać rzeczy na czynniki pierwsze i tłumaczyć je prosto innym. Jeśli masz te pięć cech, to może być znak, że warto pomyśleć o zawodzie prawnika. To umiejętność widzenia więcej, reagowania gdy trzeba i przekładania zawiłości świata na coś, co daje innym poczucie bezpieczeństwa. Wyślij ten film bliskiej osobie, która ma te cechy, i obserwuj Szołajski Legal Group.